Dzień dobry Państwu. Z okazji Międzynarodowego Dnia Praw Człowieka mamy okazję przeprowadzić rozmowę poświęconą tematowi, który choć obecny w debacie publicznej od dekad, wciąż wymaga pogłębionej refleksji. Prawa człowieka we współczesnym świecie, teoria a praktyka. Dziś towarzyszy nam dr Robert Tabaszewski, adiunkt w Katedrze Praw Człowieka i Prawa Humanitarnego na Wydziale Prawa, Prawa Kanonicznego i Administracji Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła II. Adwokat, prawnik specjalizujący się w dziedzinie prawach człowieka. Rozmawiamy o tym, jak te prawa są definiowane, chronione i niestety czasem naruszane, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Prawa człowieka współtworzą fundament demokratycznego państwa, a jednocześnie są źródłem wielu sporów i dyskusji. Czym właściwie są prawa człowieka w ujęciu prawnym?
No, dziękuję w ogóle za możliwość rozmowy na taki fajny i ważny temat. Dobre pytanie, bo nie ma definicji takiej prawnej jednej praw człowieka, więc tutaj oczywiście gratuluję już w ogóle znajomości tego obszaru. Każde państwo, każda organizacja definiuje i trochę inaczej prawa człowieka i w zasadzie nikt się nie zastanawia nad tym, co to w ogóle jest. No i powiedzmy sobie szczerze, że z prawami człowieka jest tak trochę jak ze zdrowiem. Dopóki tego nam nie zabraknie, to nikt się tym nie interesuje, mało kogo to obchodzi. Dopiero jak ktoś zaczyna majstrować przy tych prawach człowieka, jak ktoś zaczyna naruszać prawa człowieka albo coś nam brakuje, to wtedy się zastanawiamy, prawda? Tak samo z prawami dziecka, bo to jest typ szczególny praw człowieka. Dzieci się nie zastanawiają, że mają jakieś prawa, jeżeli jest wszystko dobrze w rodzinie, jeżeli dzieci i dobro dziecka jest zagwarantowane. Dopiero jak rodzice się rozwodzą albo na przykład dzieje się jakaś krzywda, no to wtedy zaczynają się te debaty, jak uskutecznić to wszystko. Tak samo jest z prawnikami. Jeżeli sądy działają, jeżeli demokracja działa, nikt się nad tym nie zastanawia. Ale nie ma jednej definicji praw człowieka. Powiedzmy sobie szczerze, prawa człowieka to nic innego jak prawa przysługujące z tego powodu, że jesteśmy ludźmi, tak? Że istniejemy jako człowiek, no i chcielibyśmy być traktowani tak, jakbyśmy byli tymi ludźmi i jakby były te prawa nasze w pełni gwarantowane.
A jakie są najważniejsze akty prawne chroniące prawa człowieka w Polsce i na świecie?
No to jest jeszcze lepsze pytanie, bo tych aktów jest masa. Tych aktów jest masa. Najważniejszym dokumentem w Polsce to jest oczywiście Konstytucja. Mamy cały rozdział drugi tej Konstytucji, od początku zatytułowany Wolności, prawa i obowiązki człowieka i obywatela.
I wydawałoby się, że powinniśmy na tym skończyć, tak? Wydawałoby się, że konstytucja gwarantuje nam te prawa, one są uregulowane w kilku kategoriach, możemy podzielić je sobie na wolności, na prawa, na źródło tych praw, czyli godność człowieka jako przyrodzona człowiekowi, każdej istocie ludzkiej, jest to właśnie ten najważniejszy atrybut człowieka. Ale to nie wystarczy, bo możemy sobie też wymienić dokumenty, które są jeszcze bardziej szerokie, bo nie wszystkie prawa człowieka są gwarantowane przez konstytucję i też vice versa. Niektóre dokumenty międzynarodowe nie gwarantują praw człowieka, a polska konstytucja gwarantuje. Więc to też jest ciekawe. Jest takich dokumentów, tutaj na tle mamy flagi, mamy dwie takie instytucje, które no, oprócz Polski gwarantują prawa człowieka. Instytucją dedykowaną prawom człowieka jest nic innego jak Rada Europy, organizacja, która już funkcjonuje ponad 70 lat. Mamy najważniejszy dokument, Europejską Konwencję Praw Człowieka. Ona jest w dwóch takich wersjach językowych i w języku angielskim, to jest właśnie ta wersja oryginalna. Dokument bardzo ważny, króciutki, jeśli chodzi o prawa człowieka, bo tylko 15 artykułów tam jest, plus jakieś dodatkowe protokoły dodatkowe i przepisy wykonawcze, postępowanie przed Trybunałem w Strasburgu. To jest króciutki dokument, dlatego jest uzupełniony o kilka innych. Ponad 200 dokumentów Rady Europy mówi o prawach człowieka. Jest przerażające. Nie wszystkie dokumenty Polska podpisała i przyjęła, więc nie wszystkie przyjmuje. Nie wszystkie, to nie znaczy też, że nie obowiązują nas. Jak pojedziemy jako Polacy do innego kraju, to musimy sprawdzić, czy Francja albo Niemcy podpisały takie dokumenty, więc to nie jest tak, że w Polsce obowiązują dokładnie te same przepisy jak w innych krajach, nawet Rady Europy. Ale inne dokumenty, na przykład w Narodach Zjednoczonych jest to Karta Praw Człowieka, która mówi o prawach człowieka i na jej podstawie wydano Deklarację Praw Człowieka. Taki podstawowy dokument z 1948 roku, który później uzupełniono w latach 60., 70. W szczególności najważniejsze to są pakty praw człowieka, tak zwane pakty bliźniacze, ale później jest cały szereg, ponad 300 dokumentów. Więc jest w czym wybierać. Warto też zauważyć, że jak pojedziemy na przykład do państw latynoamerykańskich, to też mają swoje własne dokumenty. Jest pakt San Jose, w Afryce mamy inne dokumenty, nawet w arabskim systemie są jakieś dokumenty poświęcone prawom człowieka, nawet w Chinach czy w Azji Południowo-Wschodniej jest deklaracja z Bangkoku, więc jest naprawdę głośno o prawach człowieka. Jest to problem i zarazem taka atrakcja, bo jest w czym wybierać i jeżeli ktoś czuje się dobrze w tej dyscyplinie, to może chronić te prawa człowieka na innym kontynencie albo być takim właśnie młodym czy małym liderem w zakresie praw człowieka.
Mm.
Dobrze, teraz odnośnie Polski. W jakich sytuacjach w naszym kraju najczęściej dochodzi do naruszeń praw człowieka?
W każdych sytuacjach. Nie ma sytuacji, gdzie nie można powiedzieć, że o, w tej dziedzinie Polska jest liderem, że nigdy w żadnym wypadku nie dochodzi praw człowieka. Dlaczego? Właśnie to jest ten problem z prawami człowieka, dlatego ludzie ich nie lubią albo mają problem z ich stosowaniem. Bo nawet z takimi podstawowymi sprawami, jak wydawałoby się, które są kluczowe i tutaj jest konsensus społeczny, czyli że każdy ma prawo do tego, żeby szanować swoje życie prywatne, żeby szanować swoje dobra osobiste, dobre imię, cześć. Zawsze mamy wylew hejtu, mamy też kwestię tego, żeby kłócić się czy nie dogadywać się z innymi, albo kwestia na przykład prawa do korespondencji. Teraz dochodzą do tego nowe zagrożenia, pewnie doskonale wiecie, jak jesteście w szkole, że prawo do edukacji jest w wielu wypadkach naruszane i to nie tylko przez podmioty odpowiedzialne za finansowanie oświaty, nie? Ale no, często też młodzi ludzie nie chcą realizować tego swojego prawa, bo no, chodzą na wagary, tak? To też jest naruszenie praw człowieka. To jest pytanie, tylko w jakim zakresie dochodzić, no bo dzieci też nie można zmuszać do nauki, jeżeli tego nie chcą, mimo że nauka według polskiej konstytucji, wspólnego dokumentu jest obowiązkowa. Pamiętajcie również, nie wszyscy zwracają uwagę, że prawa człowieka to jest ta relacja pomiędzy mną, jednostką, indywiduum, tym takim unikalnym podmiotem, jedynym swego rodzaju człowiekiem, bo każdy z nas jest tym najważniejszym, wydawałoby się, no to taki egoistyczny trochę, ale tak jest. Jako egoiści mamy prawo do tego, żeby żądać od państwa ochrony, nie od innego człowieka. Przykładowo, słuchajcie, na pewno w waszej szkole zdarzają się, nie wiem, takie sytuacje, że jeden uczeń szarpie drugiego ucznia, jest jakaś bójka na korytarzu. No i czy w takiej sytuacji, że nie wiem, jeden uczeń zrobił drugiemu krzywdę, złamał komuś rękę, drugi pobił go wzajemnie, to czy doszło do naruszenia praw człowieka? Nie! Doszło do naruszenia prawa, ale do naruszenia praw człowieka nie doszło. Bo jeżeli był nadzór, jeżeli tutaj uczniowie byli pilnowani, mimo wszystko doszło do tego naruszenia prawa, to jeżeli były procedury, był zakaz bójek i nauczyciel był na dyżurze, to nie doszło do naruszenia praw człowieka. Gdyby nie było przepisów, gdyby nie było postępowań, gdyby nikt nie zareagował, to możemy powiedzieć, że dochodzi do naruszenia praw człowieka. I tak jest w życiu. Mamy sądy, które sądzą, mamy organy administracji, do których można zgłosić skargę, mamy prokuraturę, na policję możemy iść. Jeżeli te organy dobrze funkcjonują, to wszystko jest ok. Ale jeżeli to zawodzi, no to znaczy na przykład nie zapłacimy policjantowi, żeby miał radiowóz sprawny, albo żeby mógł sobie pojechać na stację benzynową i zatankować. No i wtedy nie ma za co. Wtedy ten mechanizm nie działa. Więc policja nie przyjedzie na przykład do bójki, do pobicia albo nauczyciela nie zgarnia. Tak nie, żartujemy sobie. Jak kogokolwiek, prawda? Zdarzają się różne sytuacje. Czasami uczniowie są źli, krzywdzą innych, prawda? Jak to jacyś młodociani przestępcy. Więc w takich sytuacjach muszą być zagwarantowane właśnie pieniądze na to, żeby instytucje, na przykład szkoła funkcjonowała, było ogrzewanie w zimie, żeby ta edukacja, że można było iść do szkoły, żeby policja przyjeżdżała i pilnowała, albo żeby była właściwej jakości obsługa i w administracji, i w sądach. To ci ludzie muszą się też wykształcić, wyuczyć i dobrze to robić.
Jakie prawa są obecnie najbardziej zagrożone w skali globalnej i lokalnej?
W skali globalnej mamy taki podział na tak zwane globalne południe, kraje globalnego południa i kraje globalnej północy. I w zależności od tego, czy jesteśmy mieszkańcami Afryki, Azji, no to będziemy zmagać się z innymi problemami relatywnie niż jak jesteśmy tutaj skoncentrowani w Europie czy w Ameryce Północnej. Tak? W krajach Ameryki czy w Europie no, są te takie prawa indywidualne bardziej zagrożone, czyli kwestia prawa do prywatności, bo mamy przecież użycie AI i sztucznej inteligencji. Mamy niestety nowe konflikty zbrojne w Europie, tak? Wydawałoby się, że to już jest przeszłość, a prawa człowieka w konfliktach zbrojnych to niestety jest problem. Bo to nie chodzi tylko o to, że ktoś drugiemu człowiekowi wyrządza krzywdę, ale co w sytuacji, jeżeli ktoś migruje z innego państwa i stara się właśnie o ochronę, jako uchodźca wystąpić przed różnymi trybunałami, czy stara się w ogóle o zgodę na pobyt tolerowany, czy uzyskanie jakiejkolwiek pomocy prawnej w innym państwie. Natomiast w krajach właśnie południowych, tych takich globalnego południa, tutaj niestety jest wciąż ta kwestia tego, że no nie mają dostępu do wody pitnej, nie mają dostępu do elektryczności. My możemy sobie mówić o tym, że jeżeli prąd wysiądzie na kilka godzin, jest tak zwany blackout i to już jest problem, natomiast tam problemem jest dostęp do dobrego jedzenia, zdrowego powietrza i niestety do wody, więc to są naprawdę odrębne bieguny.
A jak prawnicy i organizacje pozarządowe mogą reagować na łamanie praw człowieka i jak wygląda ten proces?
No na szczęście mamy wykształconych kilka instytucji takich poważnych i w Polsce, i za granicą. W Polsce mamy głównego rzecznika praw obywatelskich, tego głównego ombudsmana, do którego można kierować różnego rodzaju wnioski, zapytania. I nasze społeczeństwo no, korzysta, nawet dzieci korzystają. Jest też rzecznik dedykowany dzieciom i uczniom, Rzecznik Praw Dziecka. Do obu tych rzeczników można, jako dzieci, jako osoby pełnoletnie, jako osoby starsze, możemy wszyscy korzystać i pisać, tak? Możemy też zadzwonić na infolinię. 80 tysięcy skarg jest składanych rocznie, czyli takie małe miasto wielkości Świdnika, albo do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka mamy 20 tysięcy skarg. Z Polski jest składanych stosunkowo dużo skarg, bo ludzie chcą korzystać z tych praw człowieka. I nie tylko prawnicy mogą składać. To jest dobra wiadomość, bo prawa człowieka są skonstruowane w sposób taki ciekawy, że nie musimy mieć wykształcenia prawniczego. Wystarczy dobrze napisać, jakie nasze prawa zostały naszym zdaniem naruszone, przynajmniej do Rzecznika Praw Człowieka. I rzecznik, jeżeli to jest przynajmniej umotywowane, uzasadnione co najmniej, może zająć się naszą sprawą. Możemy też zadzwonić, tak jak powiedziałem, na infolinię, one są dość sprawne i zgłosić, tak? W przypadku dzieci no, można zawsze zadzwonić na telefon zaufania dziecięcy i powiedzieć, że mojemu koledze, mojej koleżance dzieje się krzywda, tak? I wtedy Rzecznik Praw Dziecka też uruchamia odpowiednią procedurę. Więc to jest fajne o tyle, że prawnicy nie są potrzebni na tym etapie. Natomiast jeżeli byśmy chcieli złożyć już tak profesjonalnie do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, czyli wydawałoby się, że dość daleko, nie? Ale nie jest to już tak, jak się leci samolotem, wprawdzie nie ma z Lublina bezpośredniego połączenia, nie? Ale też Europejski Trybunał Praw Człowieka no nie wymaga, żebyśmy naszą sprawę za każdym razem tłumaczyli osobiście tam we Francji, czyli w Strasburgu obecnie. Więc tych mechanizmów jest sporo, są też organizacje praw człowieka walczące o te prawa człowieka. Nawet w Lublinie jest kilka takich organizacji, które mają siedzibę, więc zawsze do nich można zapukać i na przykład poprosić o pomoc albo informację, jak dbać i uzyskać pomoc.
Czy świadomość prawna Polaków rośnie? Jak ocenia Pan edukację społeczeństwa w tym zakresie?
No, coraz lepsze pytania. Widzę, że jesteście w temacie. I rośnie, i nie rośnie, bo generalnie Polacy są coraz bardziej wyedukowanym społeczeństwem w Europie i ten proces jest. Jeszcze tego nie pamiętacie, jesteście innym pokoleniem i dobrze, dobrze, że wyrastacie w tym dobrym otoczeniu prawnym. Ale jeszcze na początku lat 90. ludzie nie potrafili wiedzieć, nie potrafili nawet powiedzieć, do jakiego sądu się udać, do jakiego organu, skierować swoje kroki i świadomość rośnie. Tak jak powiedziałem, 20 tysięcy skarg do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka z całej Europy rocznie, a Polacy 80 tysięcy skarg do Rzecznika Praw Obywatelskich. To są naprawdę duże liczby, ale z drugiej strony ktoś zawsze może pesymista powiedzieć, no to źle jest, bo przecież aż tylu Polaków nie zasługuje na ochronę, ich prawa są łamane i deptane. I tak, i nie. W wielu wypadkach ludzie są na tyle świadomi tego swojego prawa, że chętnie korzystają. Na przykład w dość błahych sprawach Rzecznik Praw Obywatelskich przyjmuje wnioski na przykład w sprawach z zakresu zabezpieczenia społecznego, czyli na przykład, żeby uzyskać dodatkowy zasiłek, dodatkowe benefity społeczne, tak, zasiłki celowe na ogrzewanie, na zamieszkanie, kwaterunek. Normalnie ludzie tego przed sądem nie mogliby uzyskać, tak. A to też jest potrzebne. Rzecznik Praw Obywatelski działa nie tylko w oparciu o ustawę, ale również o zasady współżycia społecznego i zasady sprawiedliwości społecznej. Więc te prawa człowieka, pamiętajcie, to są również te miękkie prawa, czyli takie prawa socjalne. I ludzie to wykorzystują. Czy nadużywają? Czasami tak. Ale no, my jako Polacy lubimy manipulować, lubimy być tutaj pierwsi, więc to dobrze, że ludzie kombinują i w wielu wypadkach są już coraz bardziej obeznani. Natomiast w tych takich najbardziej podstawowych sprawach, czyli prawo do życia, prawo prywatności, wszystkiego rodzaju prawa związane z bezpieczeństwem osobistym, bardzo duża liczba skarg do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, to też jest dobrze. Ale to z drugiej strony my nie jesteśmy jakoś takim najgorszym krajem, przeciwko któremu toczy się najwięcej postępowań i to z roku na rok jest coraz lepsze, bo ludzie piszą coraz więcej skarg, one są coraz lepszej jakości, ale z drugiej strony świadczy to o tym, że zdaliśmy ten egzamin z demokracji.
Teraz na zakończenie przejdźmy do tematu nowych technologii. Właśnie, jakie nowe instrumenty lub zmiany w obecnych mechanizmach prawnych są Pana zdaniem niezbędne, aby skutecznie chronić prawa człowieka w nadchodzących latach, w tym w szczególności w kontekście dynamicznego rozwoju nowych technologii i sztucznej inteligencji?
No zanim przejdziemy do zmian, bo nikt nie lubi zmian. My prawnicy też nie lubimy zmian, nie lubimy patrzeć, że o, jest kolejne 15 ustaw, które trzeba sobie odświeżyć, albo doszły jakieś nowe dokumenty unijne, które sobie trzeba przyswoić od nowa. To powiem, że najlepszą zmianą i najlepszym sposobem na ochronę praw człowieka jest co? No niestety edukacja.
Jeżeli ludzie będą wiedzieli, że te prawa są i przysługują, no to nie będziemy musieli tak żywo i szybko zmieniać tego prawa. Ale rzeczywiście, no, sztuczna inteligencja zmieniła tą rzeczywistość i wszyscy, zwłaszcza wy, będziecie już uczyć się na studiach w nowych realiach. To już za 3-4 lata będą zupełnie inne realia. Dzisiaj to są tylko takie początki, jeśli chodzi o big data, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju systemy algorytmiczne. Być może w 2030 którymś roku będziemy mieli te implementowane, jak naukowcy przewidują, rozwiązania w postaci tak zwanego transhumanizmu, czyli połączenia naszych żywych właśnie istot z symulacją komputerową algorytmiczną. Rada Europy ostatnio stworzyła, najpierw to był projekt, teraz jest to już praktycznie żywy instrument, czyli nową konwencję dotyczącą sztucznej inteligencji. I to jest wprost konwencja poświęcona ochronie praw człowieka. W szczególności sztuczna inteligencja i w ogóle to, co nas otacza, to jest ta rzeczywistość, w której jesteśmy pod nieustanną kontrolą, pod nieustanną obserwacją. Są te kamery 4K we wszystkich sklepach, są systemy, które nas inwigilują, te nie tylko w komórkach, ale po prostu w GPS-ie, w samochodzie. No, nie jesteśmy w stanie się uchronić, nie jesteśmy samotną wyspą. I jest potrzeba tej autonomii, zachowania możliwości, żeby człowiek pozostał wolny w taki sposób, jaki chce, bo to gwarantuje nam nie tylko konstytucja, ale konwencja. Nasza wolność, czyli autonomia, to jest nieodłączny, nieodzowny składnik praw człowieka. Jest na przykład prawo do tego, żeby być ocenianym przez innego człowieka. Nie zamienimy sobie sędziego na czata GPT, bo wszyscy mogą powiedzieć, a czat GPT będzie autonomiczny, niezależny, bezstronny, zlikwidujmy sędziów, po co nam sędziowie, tak? No, każdy chciałby być człowiekiem i być oceniany przez pryzmat innego człowieka i decyzji innego człowieka. Przynajmniej takie jest założenie. Ale na przykład prawo do tego, żeby zachować anonimowość w sieci, prawo do tego, żeby być anonimowym w przestrzeni publicznej, żeby nie zbierano naszych danych, żeby ChatGPT na podstawie tego, co napiszemy, co kochamy, co lubimy, albo czego nienawidzimy, nie zbierał na nas haków i Microsoft i inne firmy nie szukały później i tworzyły programów w oparciu o nasze dane. No i są potrzebne mechanizmy, które zapobiegną przetwarzaniu takich informacji.
To na zakończenie, jakie przesłanie chciałby Pan przekazać dla naszych uczniów z okazji Międzynarodowego Dnia Praw Człowieka?
Słuchajcie, edukacja jest najważniejsza i prawo człowieka do edukacji jest najważniejsze, ale prawo do bycia sobą też jest najważniejsze. Takie prawa jak prawo do posiadania przyjaciół, prawo do wypoczynku, prawo do tożsamości, czyli do bycia kim się chce. I ja bym to w takiej maksymie dla Was zawarł. Prawa człowieka, zainstalujcie je w sobie, ale codziennie aktualizujcie. To znaczy rozwijajcie się i róbcie tylko to, co możecie, żeby być w przyjaźni, w kontakcie z drugim człowiekiem.
Bardzo dziękuję za poświęcony czas i tę niezwykle wartościową rozmowę. Ochrona praw człowieka to temat, który dotyczy nas wszystkich, a świadomość i edukacja w tym zakresie wydaje się być dziś ważniejsze niż kiedykolwiek.